Gdy byłem wczoraj w okolicach cmentarza przy ulicy Marulewskiej, nasunęło mi się pewne pytanie. Jaki miejski orzeł przygotował tę organizację ruchu? Czy on w ogóle wie, co tu się będzie działo 1 listopada? Kiedy już w sobotę rano było ciężko tędy przejechać? Jaki tęgi umysł wprowadził na tej wąskiej jezdni postój po lewej stronie i ruch dwukierunkowy jednocześnie? Dlaczego ustawił znak B36 zakaz zatrzymywania się zamiast znaku B35 zakaz postoju? Tym bardziej nie dodając tabliczki nie dotyczy pobocza. Przecież po prawej stronie jest pobocze należące do pasa drogowego, na którym spokojnie można by było parkować. Niestety ten mistrz intelektu tego zabronił. Za to sobie tylko wiadomych przyczyn poustawiał auta na i tak wąskiej jezdni. Czy ktoś coś z tego rozumie? No ale takich właśnie orłów zatrudnia prezydent Ryszard Brejza. Co gorsza, ktoś w imieniu starosty tę organizację ruchu zatwierdził. I teraz jest taka sytuacja, że na pozostałej wolnej części jezdni ulicy Marulewskiej ciężko się wyminąć, a wszystkie ustawione po prawej stronie na poboczu auta łamią przepisy, gdyż stoją na zakazie zatrzymywania się. Przypominam, że są to godziny poranne wczoraj w sobotę, kiedy na cmentarzu jeszcze, można powiedzieć, był mały ruch. Ale mogę sobie wyobrazić, co tam się dzieje dziś, a szczególnie co będzie się działo 1 listopada, kiedy zjedzie się wiele aut i z każdego auta będą wysiadali ludzie i zmierzali w stronę bramy cmentarza. Teraz zobaczcie, jak to wygląda w drugą stronę i spróbujcie sobie wyobrazić 1 listopada do południa.